Wygrywacie drugi mecz z drużyną z Austrii. Jak w ogóle ocenisz, jak skomentujesz ten dzisiejszy mecz?
E, Dzisiaj myślę, że fajnie grałyśmy pierwszą tercję, pokazałyśmy właśnie, jak potrafimy grać, tą drugą, trzecią wkradło się jakieś rozkojarzenie czy coś w tym stylu, i... ale całe szczęście te trzy punkty zostają w Katowicach i tym możemy się cieszyć.
Był to trudniejszy mecz niż ten wczorajszy?
Ym, Myślę, że były to podobne mecze. No wiadomo, wyglądało to inaczej, ale, ale umiejętnościami to było podobne.
Jak wyglądało w ogóle wasze podejście do tego meczu? No, patrząc na to, że ta drużyna przyjechała tutaj tak naprawdę na dwie piątki.
Yy, No myślę, że do każdego meczu przygotowujemy się tak samo, tak samo chcemy wygrać i nie patrzyłyśmy na to, ile dziewczyn mają w składzie i, i tyle.
A co stwarzało wam największy problem? Czy w czym rywalki grały tak dobrze, że tutaj było dla was wyzwaniem?
Yy, Myślę, że głównie były to nasze błędy i rozkojarzenia.
Dobra. Wiem, że miało nie być pytań o Kanadę, ale zapytam o to, czy czujesz, że się rozwinęłaś tam za oceanem?
Mm, nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
Okej. A czy oczekujesz od siebie więcej teraz, w tym sezonie?
Ja myślę, że w każdym sezonie tak samo chciałabym się stać lepszą zawodniczką.